Nazywam się Joanna Urbaniak.
Mam na imię Damian.
Mam na imię Monika.
My name is Richard Hanson.
Studia online dają Wam możliwość studiowania z każdego miejsca na świecie.
Nie muszę wydawać więcej pieniędzy na przejazdy oraz mieszkanie. Mogę również wrócić do swojego rodzinnego miasta, gdzie zacząłem trenować.
Te metody pracy online są bardzo pomocne w dzisiejszym świecie.
In my speaking classes, I'm using video conferencing in which I can meet my students on a one-to-one basis or in small groups. And this gives me and the students a much more personal, intimate, uh, meeting between us.
Jesteście w stanie zaplanować sobie swój własny dzień.
Studiuję online, ponieważ mam rodzinę i do tej pory nie mogłam połączyć nauki z pracą zawodową i z obowiązkami domowymi.
This helps both me and the students to teach and learn in a warm, friendly, less stressful environment. So please join us. Hope to see you soon.
Jesteś w miejscu, gdzie od ponad dwudziestu lat studenci uczą się w systemie online. Przyłączają się do nas z różnych stron świata, z różnych krajów, ci pracujący i posiadający rodzinę, robiący karierę, zabiegani. Z entuzjazmem i zaskoczeniem podejmują naukę, ciesząc się, że mogą studiować, nie rezygnując ze swojego życia. Nasze doświadczenie i profesjonalizm został bardzo dobrze oceniony, bo koncentrując się na naszej misji, myślimy zawsze o Tobie.